Myślę i myślę, co kupić tacie? Może wy propozycję jakąś macie? Może futerał na okulary, tytoń fajkowy, skarpet dwie pary, pasek ciut dłuższy, bo tata utył, płyn po goleniu, płytę grechuty. Wiem, co do gustu przypadnie tacie. Prezent wspaniały, prezent w postaci lokomotywy z wagonikami, ze światełkami, z semaforami. Kupił mi taką przed rokiem prawie, lecz nie pozwolił mi się nią bawić. Sam ją po szynach puszczał w pokoju, kupię mu taką, będzie miał swoją.
Super. No.
Dziękuję, że znosiłeś to, czego nie sposób było znieść, że robiłeś coś z niczego, że dawałeś, mając puste kieszenie, że Wybaczałeś, choć nie przepraszałam, że kochałeś, gdy kochać się nie dało, że mnie wychowałeś i że to wszystko ci się udało.
Wiemy, jak ciężko pracujesz, tato. Bardzo cię wszyscy kochamy za to, a także za twe szlachetne serce, w którym rodzina pierwsza ma miejsce. W ten dzień świąteczny przyjmij podziękę za wiarę, mądrość, ojcowską rękę. Przyjmij życzenia, co z serca płyną, niech wichury cię mroźne ominą.
Tato, już lato, będziemy znów jeść lody. Tato, już lato, kup bilet do przygody. Tato, już lato, będziemy boso chodzić. Tato, już lato, już brodę zgolić czas. Gdy ciepły dzień, to nawet leń na spacer chciałby iść. Już pora wstać i pobiec świat, a tata jeszcze śpi. Lody jeść, na drzewo wejść i z góry patrzeć w dół. Przeskoczyć piach i chociaż raz przeskoczyć z tatą rów. Tato, już lato, będziemy znów jeść lody. Tato, już lato, kup bilet do przygody. Tato, już lato, będziemy boso chodzić. Tato, już lato, już brodę zgolić czas. Gdy ciepły dzień, to nawet leń przez łąkę wodę pić. Na piasku spać i trawę rwać, do lasu z tatą iść. Maliny jeść, jagody też, kałuży szukać żab. Tam rośnie grzyb, tam ślima śpi, na głowę chrabąszcz spadł.
Wiatr wśród drzew majowych gra piosenkę, na gałązkach bzu zakwita kwiat. Chodź, mamusiu, wezmę cię za rękę i pójdziemy razem w ten wiosenny świat. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Patrz, jabłonka ma już piękne kwiaty, pewnie dużo nam jabłuszek da. A ten ptaszek to jest gil czubaty, bo na ptaszkach to się twoje dziecko zna. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Twoją miłość serca, za trud z wychowaniem mnie, dziś w dniu matki przyjmij proszę te życzenia skromne me. Życzę Tobie, mamo, szczerze, życzę zdrowia i radości. Życzę Ci, by z Twego serca płynął zawsze dar miłości. Kocham mamę, kocham tatę, bo są dla
Mnie całym światem i kochają mnie nad życie. Powiem więcej, są w zachwycie, że ja jestem ich kruszyną, skarbem, szczęściem, odrobiną i że jestem ich marzeniem, oczkiem w głowie i spełnieniem. Dziś w dniu święta, mamo, tato, chcę wam podziękować za to, że tu jestem, żyję, stoję i że mam was obydwoje. I powiedzieć mogę wam, że rodziców super mam. Tak cudownych i wspaniałych, jak ja przecież doskonałych. Są na świecie ludzie bliscy i najbliżsi, co pod jednym dachem wspólnie snują plany. Jednym głosem ze snu budzik ich wyrywa, raźniej razem witać ranek rozespany. Bo rodzina to rodzina, dobrze razem się za stołem i zwyczajnie się podzielić i uśmiechem, i rosołem. Życie bywa czasem dosyć niebezpieczne i paskudne figle lubi ludziom płatać, lecz na szczęście całkiem blisko jest rodzina. Już na pomoc biegną prędko mama, tata. Bo rodzina to rodzina, dobrze razem się za stołem i zwyczajnie się podzielić i uśmiechem, i rosołem. Ma w rodzinie swoje miejsce mały, duży, ma w rodzinie swoje miejsce młody, stary. Wnuczek z dziadkiem dogadują się wspaniale i to nie są, moi drodzy, żadne czary. Bo rodzina to rodzina, dobrze razem się za stołem i zwyczajnie się podzielić i uśmiechem, i rosołem. My dzieciaki Rozrabiaki, łobuziaki, przesyłamy mamie, tacie dziś buziaki. Buziak jeden, buziak drugi, buziak trzeci. Niech do mamy i do taty zaraz leci. A na koniec wam życzenia zaśpiewamy. Bardzo mocno, mamo, tato, was kochamy. 100 lat niech żyją nam, 100 lat niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam.
A kto?
Nasi kochani rodzice!
No i możecie się ukłonić. A pani nie.